Jak widać, jestem bardzo biedny, ale dostałem dzisiaj pracę. Dzieci tam chodzą do szkoły, ja niestety nie mogę, jestem już dorosły, więc zmieniamy sobie buźkę na fajną i dzisiaj idę do pracy. A zgadnijcie co, na pewno widzicie już po tytule i po miniaturce, że zostałem kierowcą Ubera. Więc... Oj, oj, co tu się dzieje? O kurde, o kurde, zauważył mnie. Dobra, to więc idę tylko po ubranko, więc zaraz wracam. Szybko po ubranko. Dzisiaj szefa nie ma. Powiedział, że tu mam kluczyk. O, i mam kluczyk. Więc szukamy teraz. Chwilka i szukamy. A nie, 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 nie. Nie. To też nie. Kurde, gdzie on by mógł mi dać to ubranie? Dobra, i tak zmieniam sobie kolory. Dobra, taki. Gdzie on by mógł mi dać te ubranie? Gdzie ono jest? Widzowie, ja już się ubrałem i patrzcie. Tutaj taki Uber, więc i gdzie te moje autko stoi? Chwila, widzowie, bo gdzieś na parkingu. To chyba wiem, tam daleko, to zaraz się widzimy. O kurde. A, nie mogę chodzić, dobra, to się zaraz widzimy. Widzowie, ja już se tak idę i tu jest. Co, co to jest? Chwila, wyjadę, bo tu nie widać. Co to ma być? A, dobra. Co z-, mam przynajmniej jak-, jakieś autko, więc idziemy szukać pierwszych klientów. Jakoś się... Pff, trochę... Na razie to jest bardzo słabe, wie... A, to chyba nikt nie zauważy. Z tej strony to jest dobre. Chwila, spytam się go. Zawieść? Ej, stój. Zawieść kogoś? Zawieść kogoś? Zawieść kogoś? Ale nie, widzowie, ja, ja, ja tak nie mogę.
Lepiej to ja sobie chyba... Zaraz się widzowie widzimy, bo trochę się tu pokręciło, jak widać. Dobra, widzowie, ja już jestem z nowym autkiem, jak widać. Jest koło, więc nie wiem, będę jeździć, bo na razie nie ma żadnych zgłoszeń. Ja nie wiem. Ja... Ale tym autkiem się nie da driftować! Bo ten gościu nie umie w ogóle jeździć. Tu jest jak, jak, jakiś gościu. Johnny. Hej, zawieźć pana. Zawieźć pana. Zawieźć pana. Gdzieś. Gdzieś. Dobra, zmienię sobie. Będę ładnie uśmiechnięty. Na pewno wszyscy się... Lepiej do, do tego pana nie podchodzić. O ci państwo, je, nie do mnie. Do widzenia. Tędy, tym się w ogóle nie, nie da jeździć. Widzowie, patrzcie. Co jest? Chwila. A. A. Chwila, bo moje autko jest trochę nie wytrzyma. Ej, no dziecko! Nie widzisz, że ja tu parkuję? Mm, zawieźć kogoś. Jestem pier... O, tam dziew dziewczynka. Ej, bo się pali. Pani chce? Pani chce? No. Oj, tu kol... Gdzie panią zawieźć? Gdzie panią zawieźć? No rzecz, no! No gdzie?
No, no bardzo szybkie nocy. Gdzie panią zawieźć? Jeszcze raz, gdzie panią... Pff. Trochę lipa. Widzisz jak... Zawieźć. Czyli do szpitala. Niech pani ho. Nie, niech, niech pani idzie ze mną. Ja panią tu podrzucę. O! I jedziemy do szpitala. No troszkę mam wolne autko, ale to chyba nie przeszkadza. Dobra, na maksa! Na maksa to robimy. Oj, sorry widzowie. Lecimy. A, na maksa! Szybko do szpitala, bo moja klientka szyb... Szybko! Szybko, szpital! Niech pani... O. Pani chce do szpitala. Co pani po imprezie? E, leblu tutaj. Tu. Chwila. Proszę. Gdzie ona? O! To ja jadę. Do widzenia. Ja jadę do widzenia. Szybko, bo ja nie... O, ta pani chyba spod... Z im... Chwilę, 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 chwilę. Czy mi się przewidziało? Czy ona... Wytyf. Nie, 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 nie. Do widz... Nie! Do widzenia, sorry! Mam pracę po pracy. Jezus, a ta praca, mam pracę w pracy. Nie, no dobra, dzie- dziękuję, ale do widzenia. Nie no, co jest? Auto mi się... Nie! Stój! Stop! Proszę zatrzymać się! Nie ma światełek!
Pomogę panu. Niech pan siada. Dobra, sorry, niech pan wsiada, ale no. Szybko! Déjà vu. Niech pan... Szybko! Niech, nie, niech pan, chodź, chodź, szybko. Siadaj. Wsiadaj. A ten, a, a tamten dalej. Wsiadaj. No szybko, jestem Uberem. Dobra, do widzenia. Będziesz moim pierwszy klient. Dobra, do widzenia. Pff. Nigdy nie, nie znam prawa jazdy. Ja nawet w grze nie umiem jeździć. Dobra. Szybko. O! Nie! Dobra, nie, nie ma tu już w ogóle ża- żadnych klientów. Idę oddać te auto i idę się zatrudnić do innego Ubera. Bo fajnie mi się jeździ, ale widzowie. I, je, i jedziemy odstawić te auto jeszcze. Mu zniszczę te auto. Za, za to, a! Koła wypadły, ale no. Jedziemy gdzie... Bezdomny, ale... Dobra. Do widzenia. Idę odstawić ten strój i zaraz się widzimy. Oj. Chwila, widzowie, co to jest? Usunę te kwiaty. Do widzenia. Idę odstawić. Kurde, gdzie ja idę, widzowie? Mam przecież iść. Widzowie, trzęsienie ziemi było! Przed chwilą było trzęsienie ziemi normalnie. Naprawdę. Nie no, nie pie... To się zostały te koła. Idę się gdzie indziej zatrudnić. Nie chcę od nikogo pieniędzy. O, tutaj be-, be-, będę pracować, że tam jest jakiś pan. Zaraz się, widzowie, widzimy. Dobra, widzowie. Nie, nie ma nikogo. Idźmy gdzie indziej.
W ogóle wy macie chyba tą mu- muzykę za głośno. Sorry, że jak będziecie mieć teraz... O! Może być, zaraz. Idę jeszcze raz, bo, bo tam sprzątaczka powiedziała... A no właśnie, gdzie ja idę? Miałem tu poczekać po pierwsze. Tu se widzowie... Są tu jakieś ławki? Tu se usiądę. Poczekam sobie. Widzowie, ja se teraz wracam od tego pana. O! I tu jest mój samochodzik Uber. Jaki piękny. Ładny nawet w środku. Więc teraz jedziemy. A! Mówię, że nigdy ja nawet skręcić nie umiem. Dobra, je jedziemy gdzieś. Wow, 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 za szybko. Ilunia, tu se staniemy. Podwieźć koteła. Powieść koteła. Podwieźć. Co jest? P D Y I E S C Kota. Podwieźć kot. Ej! Tagi. Aha, okej. Do widzenia. Ej, no już mam, bo konto się zepsuło. Co? Ej! Sprzy... Ty sprzy... Co jest? Psychiatryka tyś uciekł. No. Marwa. Iść. No ale ja e, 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 to w ogóle nie mam. Chwila. Co ten koteł wreszcie chce? Gdzie pod... Gdzie... Gdzie jedziemy? Gdzie jedziemy? To po co tyś tu przyszedł, kocie? Po co tyś tu przyszedł, kocie?
Nie rozumiem, o co ci chodzi, gości. Jedziemy byle gdzie. Ten kot... Co to przebiegł? Dobra, je jedziemy. Em, to ja cię może zawiozę. Kot... Chwila, widzowie, bo ten gościu mi coś pisze, ale ja, ja, ja się muszę gdzieś zatrzymać. No gościu! To no trochę może być chyba, widzowie. Widzowie, jedziemy z tym kotem nad jezioro. Tylko no właśnie, gdzie to jezioro jest? O kurde! I tam chyba będę mieć od razu kolejnego klienta, bo dostałem es em es a, że od razu będę mieć kolejnego klienta, ale ja będę musiał jeszcze zmienić Ubera. Um, chwila. Widzowie, napiszcie w komentarzu, czy ładnie jadę, parkuję i wszystkie takie. A no, trochę. Można powiedzieć, że słabo. Proszę. Do zapłaty. Ten kotek już tam zapłacił, przyjechaliśmy. Mam pieniążki, więc jedziemy zmienić autko. Widzowie, ja już wracam i... Czy jest tu ktoś? Jest, no napiszę. Uber, dom piętnaście. Tu miał być, ale chyba zrezygnowała ta osoba. A więc dom piętnaście. Na drugi pas. Wow, wow, wow. O! No rzecz, no gościu. Em, ładnie zaparkować. SpongeBob? SpongeBob? Proszę na morze. Aha, spotkałem jeszcze Spon SpongeBoba. A! No, co? Pff, ten gostek! Ten dziwny gostek. Ej, ale proszę mi tak nie pisać tu. Widzowie, tutaj się tyle dzieje.
Jezus, nie pisz tak! Jedziemy. No. Ej, co? Do widzenia! A, ile płacę, to za to. Widzowie, nie wiem, patrzcie! trzydzieści pięć miliardów w worku. Dziękuję. Dziękuję. Masz. Ej, widzowie, on mnie bije. O, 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 auć. To strasznie bolało, gościu. On jeszcze se tańczy. Chwila, widzowie, mam, mam plan. On mi zabrał te pieniądze! Uciekł! Szybko uciekam, uciekam, uciekam. Uciekam stąd. Ten tam poszedł, ale mamy te, też wodnego Ubera. Więc widzowie, je, jedziemy. O! Przyszło mi coś. Że kolejna osoba czeka. Że tam, gdzie pojadę, to tam będzie. Okej, to jedziemy gdzieś, widzowie. Widzowie, kolejna osoba jest... O, sorry, widzowie. Kolejna osoba jest... Już wam mówię. O, na basenie. Więc musimy jakoś pojechać na basen. Kto to... Ale tu nikogo nie ma. Ło, a. Em, jak ten się nazywał? Nie pamiętam. Em, witam. Kim... Kim jesteś? Witam, kim jesteś? Do portalu. Co? A no właśnie, Baby Baby Yoda. Um, portal to trzeba najpierw... Nie! Ty! Nie! No, au! Pff. Co wy robicie, ludzie? Tu gdzieś był portal, pamiętam. Tu był portal. Tu był gdzieś portal, tylko trzeba go przyzwać. Ale tu jakoś się go...
Wi- Widzowie, czy mu, mu znajdę na, na internecie, jak, jak się robi portal? Chwilunia, chwilka, chwilka. Wierzysz w Star Wars? Przecież cię widzę! W- Widzę cię, więc tak. Co mi dali? Mm. E, To bajo. Co? Wow! Chciałem stworzyć ten portal w Brookhaven. Brookhaven ten portal, wie. Ale mamy pełno klientów, więc jedziemy po kolejne auto, który ten gostek głupi. To. Ty tam ci. Idę zmienić, widzowie, auto. O, widzowie, Uber na lotnisko. Więc jedziemy na lotnisko. Zmieniłem sobie au- Ym, albo mi się wydaje, albo to jest pan Krab. Pan Krab. Um, co robią tu teraz postacie ze SpongeBoba? Co? Wiem, że ostatnio SpongeBob miał tam urodziny, czy rocznicę. Mm, to gdzie z... Gdzie zawieść? Gdzie zawieść? Do morza pro... A! Nie! Um. Zostaw go! Szybko! Wsiadać! Siadaj! Nie! Szybko! Nie! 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 Nie, widzowie! Pan Krab jest tu. Je, jest tu pan Krab. Um. Na, na, nad morze jak, jak najszybciej, muszę jak najszybciej zmienić auto, bo ja nie chcę, żeby ten Spider-Man, czy jak, czy jak on tam miał, mm, mnie zjadł, czy coś tam. A, nad morze jadę w nielegalny sposób.
O, tu gdzie był SpongeBob. Jeszcze tu tak ładnie, o. A tu ten Spider. No. Szybko do widzenia. Dostawa, ale... Nie, ej! Uciek... Nie! Zapłacę tym. To gadamy się, dziękuję. Lamborghini. No, no ale ten gościu. Dobra, do widzenia. Um, dogadamy się, do widzenia. Dobra, super. Widzowie, jedziemy teraz. Oj, sorry. Jedziemy teraz. Córeczki. Polsk, ale ja chcę właśnie... Gdzie kolejny Uber? Zaraz sprawdzimy. Hmm. Jak widzę, że... A gdzie, a gdzie tamte moje auto? Dobra, nie wiem. Jedź. O! Tam jest ten pan Krab był, więc jedziemy sobie gdzieś. Chodźmy na miasto. Um, widzowie, mam kolejne zgłoszenie, że nad morze. Więc jedziemy. A zaraz się chyba ten odcinek kończy, bo ja już mam tyle pieniędzy, zaraz to sprzedam i będę mieć willę. Co to jest? To jest pan! Ta! Wiewióras! To jest ten wiewióra z tego SpongeBoba. Ja chyba ra, dwa, proszę. Do Teksa. Jak do Teksasu? Za daleko napiszę. Za daleko. Przykro mi. Ale jak do Teksasu, to do Teksasu chyba. To na lotnisko. Widzowie, ja, ja chyba... Mhm, okej. O! I pani jest ostatnia. Jest...
Ostatnio, ostatnią klientką. Do widzenia. Jak chcecie, w ogóle widzowie, napiszcie, no napiszcie w ogóle widzowie w następnym filmie, ja, jaki mam, mm, uj, gdzie mam pracować, jako co? Mm, nie wiem, w sklepie mam pracować, czy gdzie? Napiszcie w komentarzu, może kiedyś tam wam wybiorę, więc widzowie, ja idę to sprzedać, na pewno będę mieć za to willę, no to na razie widzowie.